Cześć, witajcie, z tej strony Golonka, a dzisiaj będziemy grali w Garry's Moda we FNAFa. No, to jest dobry pomysł. No, ogólnie trochę wiem, o co tutaj chodzi, ale tu widzę, że jest taki ten podpowiedź.
Hello and welcome to the Five Nights at Freddy's two Gmod map. This version of the map obviously includes vents, which can be activated by going to the parts and source room connected to the main hallway.
Jakieś wentylacje, no tak, no bo to z, z dwójki, nie?
Um, once you switch on the buttons in there, the light will turn green, which, uh, lets you know that, uh, the animatronics are now active.
Dobra, wszystko działa. Mhm, co to za pomieszczenie?
Of course, the old animatronics are no longer available once they are ready, and I've implemented them into the map.
No dobra, nie wiem, zamykaj to. Mhm.
If the light above an animatronic button is, uh, yellow, that means it is being controlled by someone in the admin.
Tak, tak, tak.
Once you enable the animatronics, you have about thirty seconds to get back to the office before they start moving.
P, P.
Everything else should be pretty straightforward, 'cause, you know, it works pretty much the same as Five Nights at Freddy's.
Pracują.
There is one exception though, as the marionette will act a little bit differently, but I'll let you figure that out.
Jak się włączy, jak się włączy te animatrony?
Have fun.
On, on powiedział, że jak się włączy animatrony. Dobra, mamy tutaj kible. O! Pisuar. Ty radio. Co tu ro-? Ty bierzemy te radio. Bierz, ja biorę te radio, to się opłaca. Nim słuchać muzyki. Co się tutaj dzieje? Ale czym, dobra. Pierwsze, dobra, trzeba tutaj sobie balony, żeby to było tak fajnie, żeby to nie było tak strasznie. Po dwa balony. Dobra, i możemy brać ten. Co ja włączyłem? Dobra, jakiegoś basa włączyłem, ale dobra. Gdzie to się włącza w tym... Chyba tu... O, no, dobra. Ojeju, ojeju, co ci się stało? Auć, to musiało boleć. No nie, lepiej nie wkładać tam palców. Dobra, włączone. Nie mogę tego zamknąć. Wyłącz tego basa! Cicho. Cicho tam! Musimy to raczej do kibla wy... Rozwaliłem radio. To co wreszcie gra te radio? Czekaj, co to? To, to ta antena gra. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie, no i... No to będziemy mieli popsutą grę po prostu. Wyłączcie te muzyki, Boże, czy ten bas przez... Nic nie idzie.
Może jaki bas. Dobra, on tutaj stoi, nie będę lepiej podchodził. Coś to jest? O, Bonnie. On się przeteleportował. Cześć. Dobra, to są moje. Cicho. Proszę nie. Poszedł sobie. Cicho bądź. Nie wkurzaj mnie. Dobra, wreszcie radio się wyłączyło. Weźcie włączyć telefon. No cicho bądź. Ma, są na scenie. Ona chyba tutaj weszła. Wow, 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 cześć. Cześć. Cześć Marek, dobra, chowam się. Z Markiem się schowałem. Marek, wyłaź z tych wentylacji. Dobra, mam jakiś... Co? Eee. Czemu to... Co to... Odpływ. Ja mogę już wyjść. Ona nadal tam siedzi, dobra, ale to już jest... O! Marionetka? Co? No nie, i ona mnie zabije. Dobra, będzie ją widać. Będzie ją... Ale jak ja nawet nie mogę nigdzie pompować tego... Te, e, e, tej marionetki, no to jak mam to? I to! I czemu to tak leży? Czekaj, może sobie tam przybliżę. No nic nie widać. Za ciemno. Światło? Nie, światło i tak nic nie daje. Może otworzymy drzwi. O, marionetka. Cześć, mordo. Ja cię i tak widzę tutaj, no. Fajnie. O, nie, poszła sobie. Śmiesznie. Dobra, no weź otwórz te drzwi, zamykaj. Co? Weź to. Działaj! Ale nie tu, Boże, ach, to jest to monitory w dzisiaj, znaczy w tamtych czasach monitory dotykowe. Wiecie, to Stany Zjednoczone, więc, znaczy chyba Stany, no tak, no w Stanach Zjednoczonych, no to nie wiadomo, jakie oni tam technologie od kosmitów mieli. Heh. Te balony z Garry's Modem.
Wow, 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 wow. Jeszcze on tam stoi przy... Aha, on chyba z nią wszedł do wentylacji. Dobra, chyba se poszła. Go nie ma. Jak to? Czemu go tutaj nie ma? Siedzisz tu? Nie, nie ma go. Gdzie on siedzi? Do cholipki. Nie mogę tu wejść. Ściana się zrobiła. No nie. Cicho. Co on tutaj jest? Cicho, cicho, cicho. O, o, cześć. O, cześć. Weź, pruszaku, się ogarnij. Dobra, idziemy pozwiedzać e, pizzerię. O, spy. Hello, spy. Mhm. Co to jest za morda? Co to za morda jest? Cicho. Cicho, nie brzęcz tu. Cicho. Ała. To bolało. Ale to bolało. No czemu tak? Czemu mi tak robicie? I znowu będę musiał sobie brać to ręce. No gdzie to jest? Dobra, tutaj. Dobra, nadal tutaj stoi. Idź sobie. Dobra, poszła. Co jest w kiblach? No ten pisuar to już widziałem. Coś tu jest. O, duży ki- O! A kto to? To medyk. Mhm. A, dobra. No to dobra, już nie mam do ciebie pytań. Idę stąd. O nie! Nie on, bo mi wyłączy baterię. Ja się muszę tam schować do tych drzwi. No nie. Jak ja mam tam... O, o, otwarte tu są drzwi. Ale wyłączę światło, dobra. O hej. Właśnie wchodziłem do... Właśnie chodziłem, wchodziłem do mojej maski. No, dobra. Jest już cicho, więc ona na bank... Weźcie to, no.
Ej, musimy jakiegoś pomocnika sobie zrespawnić. Nie, proszę mi, proszę mi nie włączyć tego. Nie. Nie, nie, S C P to nie, nie chcę go. Dobra, mamy tutaj. Kogo możemy? O! On jest dobry, on będzie nam pomagał, okej? Będziesz, będzie, będziesz tutaj pilnował, nie? Dobra, ja se idę. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, co jeszcze... Ym... No ogólnie to już nic nie ma, ale ona nadal chyba tutaj przyjdzie. Dobra, pilnujesz tutaj, nie? Jakbyś chciał, to zadzwoń do mnie przez telefon. No. Więc ja wychodzę z pracy. Czekaj. A i ogólnie te, yy, tak jakby co, no to... Dobra, będzie go dobrze widać. Więc się nie mrów, okej? Ło, cholipka. Wow, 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 wow. Dobra, a ja bym ci się wolał schować, ale jak tam chcesz stać z tą walizką, to stój. On sobie będzie stał tam z tą walizką. Ja mam na ciebie i tak spojrzenie. Ja cię teraz i tak widzę. Poszła sobie. Dobra, nie ma jej. Dobra, to pilnuj nadal. Dobra, wychodzimy z pracy.